Jasny płomień wokół lśni, niech wiecznie płonie. Lećmy, każde szczęście śni, wyżej i w górę. Tu księżniczki mają moc.
Woohoo! Jak pokażę ten numer na konkursie, to im pospadają pantofelki!
Aha.
Nieźle. Patrzcie, idzie ta nowa dziewczyna Meeshell. Podobno jest nieśmiała. Zaprośmy ją, może z nami usiądzie.
Hej, Meeshell, chodź do nas. Cześć, jestem Ashlyn.
Cześć, bardzo mi miło.
Pokazać ci moją nową herbastyczną sztuczkę?
Muszę już iść. Cześć, przepraszam.
Niespodzianka! Jakoś tak wcześniej dziwacznie wyszło, więc na przeprosiny przyniosłyśmy ci kwiatek.
Patrz, lubisz lwie paszcze?
Och, dziękuję.
Ona jest naprawdę nieśmiała, niewiarygodne.
Pewnie wszystko przez kapelusz. Kapelusz jej się nie podoba.
Meeshell jest syreną.
O, cześć! Przepraszam, że tak uciekłam, ale kiedy dotknę wody, stopy zamieniają mi się w płetwę. I na lądzie nie czuję się do końca pewnie.
Wiedziałam! Przecież mój kapelusz wszystkim się podoba.
Dziewczyno, twój głos jest po prostu bajeczny. Powinnaś zaśpiewać na konkursie talentów.
Przed całą szkołą? Na nogach? Nie, nie dam rady.
Ale jak tylko usłyszą, jak śpiewasz, korony im pospadają.
Nie dam rady. Potrafię śpiewać tylko w wodzie, przepraszam.
Ale mam szalony pomysł.
Siebie i leć jak ptak po niebie, to Ever After High. Royals lub Rebels, więc idź i uwierz w siebie i leć jak ptak po niebie. Ever After High.
Panie i panowie! Szykujcie się na czary mary! Uwaga! Zobaczycie zaraz największą herbatę w krainie baśni! No dobra, chwilę to potrwa. To może Meeshell pośpiewa, a ja poczekam.
Uwierz w siebie.
Jasny płomień wokół lśni, niech wiecznie płonie. Lećmy, każde szczęście śni, wyżej i w górę.